Szanowni Państwo, witam serdecznie, dziękuję za przybycie na nasze dzisiejsze spotkanie. Spotykamy się w związku z aktualizacją cennika za wywóz nieczystości na terenie gminy Szczecinek. Aktualizację przygotował pan dyrektor Gminnego Zakładu Budżetowego Wodociągi i Kanalizacja. Szanowni Państwo, wszyscy obserwujemy, co aktualnie dzieje się w sytuacji ekonomicznej naszego państwa i Unii Europejskiej. Wszyscy widzimy wzrost cen paliw, usług, materiałów eksploatacyjnych, części zamiennych do pojazdów mechanicznych. Te wszystkie czynniki są elementem składowym kosztów, które mieszkańcy muszą ponosić tak, aby Gminny Zakład Wodociągów i Kanalizacji mógł efektywnie świadczyć usługi na rzecz mieszkańców. I te wszystkie elementy zmusiły pana kierownika do zaktualizowania cennika, który został opublikowany i przedłożony mieszkańcom gminy Szczecinek. Szanowni Państwo, te czynniki sprawiają, że koszty, które realnie musimy ponosić, są zdecydowanie wyższe. Zwrócić należy szczególną uwagę, że wzrosły one o około czterdzieści pięć do pięćdziesięciu procent w niektórych przypadkach. W związku z tym rekalkulacja kosztów i co w konsekwencji, która w konsekwencji doprowadziła do aktualizacji cennika, była koniecznym działaniem mającym na celu utrzymanie płynności finansowej zakładu oraz możliwości świadczenia przez niego w dalszej e, konsekwencji usług na rzecz mieszkańców naszej gminy. Tutaj należy zwrócić szczególną uwagę na to, że gmina Szczecinek to czwarty pod względem rozległości terytorialnej samorząd w kraju. W związku z tym ma on specyficzne uwarunkowania, które mają również swoje odzwierciedlenie w cenach za wywóz nieczystości ze zbiorników bezodpływowych. Szanowni Państwo, zakład świadcząc usługi na rzecz mieszkańców każdorazowo wykonuje szereg procedur, które stanowią składową kosztów ponoszonych w celu efektywnego wykonania usługi. I tutaj należy zwrócić szczególną uwagę, że wywóz ścieków z domostw wielorodzinnych i jednorodzinnych wiąże się z tymi samymi procedurami. W związku z powyższym wywóz odpadów ze zbiorników bezodpływowych o pojemności jednego, dwóch lub trzech metrów sześciennych e, powoduje te same koszty, co wywóz ze zbiorników o pojemności ośmiu, sześciu czy siedmiu metrów sześciennych. Z tym, że tutaj należy zwrócić szczególną uwagę, że jeżeli mówimy o zbiornikach o pojemności ośmiu metrów sześciennych, to samochód, którym odbierane są odpady, jest zapełniony w całości. Teraz, Szanowni Państwo, Gmina Szczecinek podjęła w tym roku również decyzję o ujednoliceniu opłat za wywóz nieczystości. Chodzi o to, że mieszkańcy domów wielorodzinnych i jednorodzinnych będą płacić według tej samej taryfy. Ma to na celu mm, niefaworyzowanie mieszkańców żadnego z typów domostw. Jednocześnie tym samym pan wójt Gmina Szczecinek podjęła decyzję o wycofaniu dofinansowania dla mieszkańców domów wielorodzinnych do opłat za wywóz nieczystości. Tutaj antycypując pytania, które na pewno się pojawią, podkreślam, że dofinansowanie to dotyczyło wyłącznie kilkudziesięciu rodzin z terenu gminy Szczecinek.
Szanowni Państwo, e, aby przybliżyć sobie problem, który powstaje. Niejednokrotnie pracownicy zakładu budżetowego Wodociągi i Kanalizacja muszą przebywać dziennie kilkaset kilometrów po terenie wyłącznie gminy Szczecinek w celu efektywnego świadczenia usług na rzecz naszych mieszkańców. Tutaj odwołuję się do tezy o wielkości gminy Szczecinek. Szanowni Państwo, e, mając na uwadze wzrastające ceny paliw, materiałów eksploatacyjnych, to ten dystans, który należy pokonać, powoduje znacznie wyższe koszty. Jednocześnie zwracam szczególną uwagę, że eksploatacji ulega samochód, którym pracownicy świadczą usługi. Również z kosztu, z opłat ponoszonych przez mieszkańców podlega, ulega on naprawom, więc te koszty również wzrastają i są składową cen, które zawierają, zawiera cennik. Jednocześnie, Szanowni Państwo, kolejną składową tych cen są koszty zatrudnienia pracowników, które, jak Państwo dobrze wiedzą, również ulegają zwiększeniu, co powoduje, że koszty ponoszone przez zakład są wyższe. Szanowni Państwo, jednocześnie zaktualizowany operat wodnoprawny, co jest szczególnie ważną informacją i chciałbym, żeby to mocno wybrzmiało, zmniejszył możliwość przyjmowania ścieków przez oczyszczalnię w Wierzchowie z dotychczasowych stu dwudziestu metrów sześciennych na dobę do siedemdziesięciu metrów sześciennych na dobę. To, Szanowni Państwo, skutkuje tym, że większość, sporą część ścieków mieszkańców sąsiednich miejscowości nie możemy już, nie mogą być dostarczane do oczyszczalni ścieków w Wierzchowie, a muszą być transportowane do o wiele dalej oddalonych oczyszczalni, chociażby w Szczecinku, co w konsekwencji namnaża koszty. Szanowni Państwo, zaktualizowany cennik zakłada zróżnicowanie cen wywozu nieczystości względem liczby wywożonych ścieków. Tego typu rozwiązanie, Szanowni Państwo, wynika z powtarzalności wspomnianych przeze mnie procedur. Tutaj powtórzę i nadmienię, że jednak wykonanie każdorazowo czynności przez pracowników Gminnego Zakładu Wodociągi i Kanalizacja szacuje się na minimum trzydzieści minut. Mówię tutaj nie o procedurze wypompowywania ścieków, lecz o procedurze rozłożenia rur, et cetera, przygotowania całej procedury. Tutaj, Szanowni Państwo, też nadmienię, że niemożliwe jest, to podkreślam, niemożliwe jest synchronizowanie wywozu ścieków od posiadaczy małych zbiorników bezodpływowych o pojemności jednego, dwóch lub trzech metrów sześciennych w taki sposób, aby było to ekonomicznie uzasadnione, w sposób taki, aby samochód, który jeździ, był wypełniony. Ponieważ tutaj pojawiają się argumenty, że jednak jest to możliwe, pod-, uważam, że jest to i podkreślam, jest to praktycznie niemożliwe, jednocześnie poruszając się w sferze domniemań, że takie coś miałoby miejsce i tak wiązałoby się to ze wzmożonymi kosztami wynikającymi z roboczogodzin, które pracownik musiałby poświęcić na dodatkowe ponawianie tych czynności, na ich, na ich namnażanie. I tutaj, Szanowni Państwo, e, przypomnę, że osoby posiadające małe szambo, małe zbiorniki bezodpływowe będą płacić znacząco więcej od posiadaczy małych zbiorników. Tutaj e, posiadacze tych niewielkich zbiorników, tych wielkich zbiorników, tych dużych zbiorników Po prostu e, będą mniej odczuwać podwyżki, o których mówimy, z tego względu, że wywóz odpadów z tego zbiornika jest bardziej ekonomiczny. I tutaj, Szanowni Państwo, e, należy zwrócić szczególną uwagę, że podwyżka dla tych posiadaczy dużych zbiorników będzie wynosiła około dwóch do trzech złotych, co w przypadku posiadaczy tych małych zbiorników będzie znacząco większe, bardziej odczuwalne. Ale chciałbym tutaj również bardzo mocno podkreślić, że Gmina Szczecinek dofinansowuje budowę zbiorników bezodpływowych oraz przydomowych oczyszczalni ścieków do pięćdziesięciu procent kosztów. Kwota dofinansowania nie może jednak przekroczyć czterech tysięcy złotych. Szanowni Państwo, w zeszłym roku dofinansowaliśmy dwanaście takich inwestycji. W tym roku jedna osoba już otrzymała takie dofinansowanie. Co podkreślam, w ten sposób odpowiadamy na potrzeby mieszkańców, którzy mają możliwość wejść w posiadanie większego zbiornika bezodpływowego. Szanowni Państwo, chciałbym również nadmienić, że zestawiając ceny zaproponowane przez Gminny Zakład Budżetowy Wodociągi i Kanalizacja z innymi samorządami w regionie, nadmienić należy, że stawki zaproponowane przez nas e, są bardziej korzystne dla mieszkańców, niżeli mieliby płacić po stawkach proponowanych przez in, w innych samorządach. Tutaj trzydzieści pięć złotych, niecałe trzydzieści sześć złotych proponowane w tej najniższej taryfie dla posiadaczy dużych zbiorników przez Gminny Zakład Wodociągi i Kanalizacja to jest kwota o około kilka, pięć, sześć, siedem złotych niższa za metr sześcienny, aniżeli w innych samorządach. W związku z tym, Szanowni Państwo, około osiemdziesiąt procent mieszkańców naszej gminy posiada te duże zbiorniki. W związku z tym te ceny będą dla nich, te podwyżki cen będą dla nich relatywnie nisko odczuwalne. Szanowni Państwo, reasumując ten temat, wzrost opłat za wywóz nieczystości na terenie gminy Szczecinek wynika jedynie z konieczności urealnienia opłat przez, ponoszonych przez mieszkańców do faktycznie ponoszonych kosztów przez Zakład Wodociągi i Kanalizacja. Jedynym czynnikiem stosowanym przy określaniu stawek były koszty ponoszone przez zakład budżetowy i wyłącznie tymi kategoriami się kierowaliśmy. Podkreślam, że znaczące podwyżki dotkną tylko niewielkiego odsetka mieszkańców naszej gminy, a wszystkie działania, tutaj mówimy o, wracając do kwestii zrezygnowania przez pana wójta z dopłat, mają na celu mm, doprowadzenie do sytuacji, w której mieszkańcy będą traktowani sprawiedliwie.